Enshrouded, gra, która mimo bycia w Early Accessie zaskakuje stopniem rozbudowania i dopracowania, w przeciwieństwie do wielu tytułów wydawanych równolegle i mających być wspieranym przez dziesięciolecia tworem swoich twórców. Tak, patrzę tu na ciebie E A. Ale wracając, osobiście zanurzyłem się w świecie Embervale już na ponad trzydzieści godzin i z perspektywy czasu zauważyłem wiele rzeczy, które warto wiedzieć i robić, rozpoczynając swoją przygodę z grą, aby ułatwić sobie zarówno początkowe, jak i późniejsze fazy rozgrywki. I w tym filmie zamierzam przedstawić wam kilka ważnych z mojej perspektywy informacji ułatwiających naszą przygodę w świecie Enshrouded. Będzie to lekko fabularyzowana i narracyjna opowieść o tym, co warto wiedzieć i na co zwracać uwagę podczas naszej rozgrywki. Mam nadzieję, że taka forma przypadnie wam do gustu. Tyle słowem wstępu, serdecznie zapraszam. Po tym jak nasza postać przestanie się obijać i wreszcie ruszy tyłek, aby uratować ten dawno upadły świat, już po pierwszych kilku krokach gra dość skutecznie uczy nas, że wiele rzeczy w jej świecie jest ukrytych lub tymczasowo zablokowanych, więc warto rozglądać się po kątach. Ale nie dla nas, wbijamy na pełnej prędkości do jamy, bierzemy co nasze, a następnie zaczynamy narzekać, że nie ma stąd wyjścia. No cóż. Ale nic, szybki restart, pojawiamy się ponownie w świątyni, już grzecznie wyznaczoną przez twórców trasą, zaliczając kilka przystanków, kierujemy się w stronę znacznika pierwszego zadania. Pokonując po drodze paru wrogów, zaliczamy też pierwszy punkt kontrolny i docieramy do Długogrodu, pierwszej ruiny w grze. Mimo bycia totalną ruiną, Długogród wypełniony jest przydatnymi przedmiotami, więc chwilę tu zostaniemy. Jedną profanację zwłok później otrzymujemy kość, z której będziemy w stanie wykonać podstawową różdżkę i poczuć się jak budżetowa podróba Harry'ego Pottera. Czy tylko ja widzę tutaj nawiązanie do Dark Souls? Jak już wspomniałem, znajdziemy tu wiele przydatnych przedmiotów, takich jak sznurki, kłody drewna, odrobinę wyrwanego z kontekstu lore i masę trupów. Pamiętacie, co mówiłem o poukrywanych miejscach? Oto kolejny przykład. Naprawdę warto zwracać uwagę na otoczenie, bo na naszej drodze stanie jeszcze wiele takich pomieszczeń. A, i oczywiście szczury, bo w żadnym traktującym się serio R P G u nie może ich zabraknąć. Ale mają one swoją rolę, zapewniają nam pierwsze pożywienie. W miejscach napotkasz też pakunki, które warto zniszczyć, bo poza podartą tkaniną oferują też często wodę lub futra. Warto też zainteresować się okoliczną studnią, bo zapewni nam ona ogromne ilości wody, bardzo przydatnej zarówno w początkowych, jak i późniejszych fazach rozgrywki. Następnie warto też skierować się w stronę mocno nadgryzionego zębem czasu pomieszczenia wyglądającego jak kuchnia. Znajdziemy tam nadal trące się ognisko, jak i trochę jedzenia. Zwracaj też uwagę na pogrubione słowa w napotykanych notatkach, bo często przekazują one przydatne informacje, jak na przykład tutaj o ukrytym jedzeniu za łóżkiem. Do miejsca będziemy zresztą jeszcze wracać, bo wcześniej wspomniane łóżko pozwoli nam na pomijanie nocy w grze, która jest naprawdę ciemna i utrudnia eksplorację. Przy obecnym w tym miejscu ognisku warto też upiec dotychczasowo pozyskane surowe mięso, a jednocześnie wzbogacić naszą postać o efekt wypoczynku znacząco zwiększający zarówno poziom wytrzymałości, jak i jej regenerację. Kontynuując eksplorację i poznając kolejne strzępki historii miejsca, w którym przebywamy, zaczyna docierać do nas, że ta kraina upadła już dawno temu, a my możemy jedynie czytać zapiski ludzi, którzy oglądali jej upadek na własne oczy.
W jednej z piwnic zaraz za wybuchającą purchawką znajdziesz jedną z ukrytych skrzyń, do których otwarcia potrzebny będzie ci wytrych, który możesz wytworzyć w ekwipunku z dwóch resztek metalu, mających szansę na wypadnięcie ze skrzynek stojących obok. To, co znajdziesz w większości skrzyń, jest losowe, ale w tym przypadku możesz liczyć albo na miksturę życia lub bandaże. Wychodząc z piwnicy, zauważysz drzwi, za którymi mimo wyróżniającego się wyglądu znajdują się tylko zawalone schody. I to jest główna podpowiedź, co należy zrobić. Wystarczy, że obiegniesz ten budynek i wejdziesz na piętro sąsiadującego, aby znaleźć ukrytą na drugim piętrze skrzynię. Staraj się też niszczyć wszelkie napotykane dzbany, wazony i urny, bo często będą miały w sobie przydatne przedmioty. W okolicy znajdziesz jeszcze jedną piwnicę z pojedynczym przeciwnikiem pilnującym skrzynki. Nie zapomnij też zajrzeć na zaplecze budynku z ogniskiem, bo tam też znajdziesz skrzynię. W tym momencie możesz powoli opuszczać Długogród i zacząć kierować się w kierunku widocznego na północy mostu, obowiązkowo zbierając wszelkie napotkane drzewa, krzewy i kamienie. Przydadzą się one za chwilę. Przed mostem znajdziesz jeszcze barykadę z powbijanymi w nią najlepszymi strzałami dostępnymi na ten moment, więc warto je zebrać. Dalsza część mostu okazuje się być zawalona i niedostępna, więc zawróć i skup się na okolicznych namiotach, w których znajdziesz kolejne przydatne przedmioty oraz notatki kapitana Arkwrighta. Idąc dalej wzdłuż ścieżki, znajdziesz szopę z notatką, z której dowiadujesz się, co stało się z mostem oraz jaki los najpewniej spotkał Arkwrighta wraz z jego ludźmi. Dzień powoli chyli się ku końcowi, dlatego warto wrócić na płaskowyż, żebrać trochę surowców, upolować grasujące w pobliżu wilki oraz postawić pierwszy ołtarz płomienia i warsztat. Z pozyskanych wcześniej surowców tworzymy kamienny kilof i siekierę oraz podstawowe bronie takie jak różdżka, łuk, tarcza i pałka. Przenosimy wytworzone wcześniej warsztaty do paska szybkiego wyboru i ustawiamy je w wybranym miejscu. Może to być polana, na której poleca nam to gra, ale osobiście zawsze ustawiam je w Długogrodzie dla własnej wygody pomijania nocy w znajdującym się tam łóżku. Sam ołtarz płomienia, poza zapewnieniem nam miejsca do odpoczynku, pozwala na stawianie struktur w swojej okolicy, które nie zresetują się wraz z ponownym uruchomieniem gry. Strefę tę możemy powiększać wraz z postępem w grze. Kolejną przydatną funkcją ołtarza jest możliwość restartowania punktów umiejętności za niewielką ilość run pozyskanych w toku gry. Sam ołtarz musimy też z czasem wzmacniać określonymi składnikami, aby odblokować sobie możliwość dalszej eksploracji świata. Warsztat z kolei pozwala nam na tworzenie podstawowych przedmiotów, takich jak materiały budowlane, skrzynie do przechowywania przedmiotów, hak z liną czy też lotnia. Ale jego główną funkcją jest naprawa naszego wyposażenia za każdym razem, kiedy wejdziemy z nim w interakcję. Jak najszybciej polecam też wykonać kilka małych skrzynek, które z racji naszego mocno ograniczonego ekwipunku przechowają dla nas nadmiar przedmiotów. Naszym głównym celem od tego momentu powinno być wytworzenie wyżej wspomnianej liny z hakiem oraz lotni, bo pozwolą nam one na dalszą eksplorację świata i dostawanie się w aktualnie niedostępne miejsca. Materiały potrzebne do ich wykonania możemy zobaczyć w warsztacie i przypiąć je za pomocą przycisku F. Większość materiałów powinna znajdować się już w naszym posiadaniu, ale po zamglone drewno będziemy musieli wybrać się w obszary pokryte mgłą.
Jednak przed tym warto zapoznać się z drzewkiem umiejętności, jakie w toku gry może opanować nasza postać, znajdującym się pod przyciskiem H. Umiejętności dzielą się na sześć statystyk: siłę zwiększającą obrażenia broni, krzepę zwiększającą nasze punkty życia, zręczność wpływającą na obrażenia łuków, wytrzymałość zwiększającą kondycję, inteligencję zwiększającą obrażenia magii i ducha podnoszącego ilość punktów many. Każda zdolność wymaga określonej ilości punktów umiejętności zdobywanych wraz z postępem naszej postaci i podnoszeniem jej poziomu doświadczenia, ale są też inne sposoby ich zdobycia, o których nieco później. Na początek polecam odblokować niezależnie od wszystkiego umiejętność Słuszny Wypoczynek, zwiększającą maksymalny czas wypoczynku naszej postaci o pięć minut. Jest to bardzo przydatna umiejętność, niezależnie od tego, jakim stereotypem postaci zamierzamy grać. Warto też zadbać o porządek w ekwipunku naszej postaci. Początkowo będziemy zbierać bardzo wiele przedmiotów, które będą użyteczne później, dlatego warto posiadać odpowiednią ilość skrzyń do zrzucania z siebie nadmiaru przedmiotów. W samym ekwipunku mamy też dwa paski szybkiego wyboru, wybierane przyciskiem Alt. Osobiście polecam jeden pasek dostosować do walki, a drugi do eksploracji i wydobywania surowców, ale to już zależy od waszej preferencji. Przed dowolną wyprawą polecam też odpocząć w pobliżu ołtarza i zapewnić sobie dodatkową regenerację, jak i punkty staminy. W tym momencie warto też zacząć testować to, jaką stronę chcemy rozwijać naszą postać. Gra zapewnia nam standardowe archetypy buildów w drzewkach umiejętności, ale jak już wspomniałem, mamy co do tego dość sporą dowolność. Enshrouded, w odróżnieniu do wielu innych survivalówek, nie posiada systemu samoleczenia się postaci, dlatego w miarę możliwości posiadajcie przy sobie bandaże stopniowo leczące naszą postać, wykonywane z podartych szmat i sznurka. Alternatywą jest spożywanie fioletowych jagód, ale ich działanie jest bardzo rozłożone w czasie, więc nadaje się głównie do leczenia poza walką, a w tej najlepiej sprawdzą się mikstury, ale ich dostępność w początkowych fazach gry jest mocno ograniczona. Wskazane jest też dobrze odżywienie naszej postaci, bo jedzenie czasowo zwiększa określone statystyki naszego bohatera i pozwala na efektywną walkę lub eksplorację. Postawienie ołtarza i interakcja z ogniem wyznaczy nam też kolejny cel, jakim będzie odnalezienie innych ocalałych rozsianych po całej Dolinie Żaru. Wkraczając we mgłę, na górze ekranu pokazuje się nam czas, jaki pozostał naszej postaci do zostania zabitą i pochłoniętą przez mgłę. Czasu jest stosunkowo dużo, ale im dalej w grze, tym bardziej będzie go brakować. Niekiedy natkniesz się też na klepsydry odnawiające ten czas, ale nie są one częstym widokiem, dlatego nie zostawiaj w mgle zbyt długo. Liczni napotkani we mgle wrogowie pozostawiają po sobie bronie lub elementy wyposażenia, które warto zbierać i używać lub przerabiać na runy. Nie tracąc czasu, odszukaj na zamglonych terenach pień drzewa i zetnij go za pomocą siekiery, aby pozyskać zamglone drewno. Po tym możesz kontynuować eksplorację lub wrócić do bazy i wytworzyć lotnię do szybszego podróżowania po świecie gry, a dodatkowo wyznaczyć kolejny cel do poszukiwań, czyli składników na hak z liną. Kierując się wzdłuż przęseł zawalonego mostu, wychodzimy po drugiej stronie doliny i natrafiamy na kolejny obóz z notatką wspominającą o okolicznej kopalni krzemienia, którą możemy znaleźć nieco dalej na wschód od ścieżki. Poznamy też genezę nazwy zawalonego mostu. Dość dziwną genezę.
Kierując się na drugi koniec zawalonego mostu, napotykamy wrogo nastawionego jegomościa, który po pokonaniu zostawia potrzebne nam resztki metalu. Kierując się ku kolejnej krypcie, napotykamy na drzewo pełne pszczelich uli, więc jak każda rozsądnie myśląca osoba, chcemy podnieść miód i zostajemy zaatakowani przez chmarę wściekłych pszczół. Następnie gra próbuje nauczyć nas, że możemy zaatakować znienacka nieświadomych naszej obecności wrogów, ale nie mówi nic o tym, że potrzebujemy do tego specjalnej umiejętności, więc pozostaje tylko atak z zaskoczenia i zachowawcza walka na dystans. Czytając o kolejnych życiowych sukcesach Baltazara i po znalezieniu świetnego sposobu na radzenie sobie z problemami, naprawiamy sprzęt w znajdującym się na dworze kowadle i wchodzimy do krypty. Pokonujemy ostatniego przeciwnika i uwalniamy kowala Oswalda. Używając szybkiej podróży, wracamy do tymczasowej bazy i tworzymy hak z liną. Oswaldem i tym, co oferuje, zajmiemy się za chwilę. A w tym momencie otwiera się dla nas wiele ścieżek, w tym jedna na zachód od Długogrodu. Tutejszym lokatorom chyba nikt nie wspomniał o B H P składowania materiałów wybuchowych, ale i sama gra przypomina nam tym, że masa skarbów w niej jest ukryta. O, a jednak ktoś wspomniał, że wszystko może wybuchnąć. Ostatnim zadaniem na tym etapie będzie wspięcie się na szczyt górującej nad doliną Iglicy. Na drodze do której stoi nam barykada, którą możemy pokonać jak cywilizowani ludzie przy użyciu haka, albo jak ja wysadzić ją w powietrze. Wybijamy obsadę barykady i kierujemy się drogą zapewniającą nam zmniejszone zużycie staminy podczas biegu. Przyjemny bonus. Po drodze możesz natknąć się jeszcze na katakumby, które po raz kolejny udowodnią ci, abyś zwracał uwagę na otoczenie i ukryte pomieszczenia i dostarczą nowy blok budowlany. Kierując się już bezpośrednio do iglicy, natkniesz się na kolejne notatki opowiadające, co czeka cię w środku, czyli odrobina zagadek, które nie są możliwe do pokonania bez liny z hakiem. I poniż znajdujące się tam niebieskie garnki. Są pełne przydatnych przedmiotów, a bardzo często również mikstur. Po pokonaniu kilku prostych zagadek i sekwencji parkour, docieramy na szczyt iglicy i wychodzimy w interakcję ze znajdującym się tam ołtarzem, który odkryje dla nas ciekawe lokacje w najbliższej okolicy. Jednym z takich miejsc jest znajdująca się zaraz u podnóża Długogrodu studnia eliksiru, w której okolicach znajdziesz kilku przeciwników, ale najważniejsze znajduje się na jej dnie. Korzeń mgły, bo o nim mowa, ochraniany przez minibossa. Niezbyt trudnego w pokonaniu, wystarczy trzymać dystans i unikać jego ataków. Tylko pamiętajcie, że w grze nie ma klatek nieśmiertelności, przy unikach, jeśli wkatulacie się pod jego topór, to otrzymacie obrażenia. Po pokonaniu minibossa otrzymamy sporo expa, jego trofeum, runy i wyposażenie. Otworzy się przed nami również możliwość pozbycia się korzenia, za którego ścięcie gra wynagrodzi nas punktem umiejętności. Takich miejsc jest wiele więcej, więc jeśli chcecie nazbierać sporo punktów, może warto się zainteresować mapą i znaleźć miejsca oznaczone trzema znakami zapytania. Bardzo często są to właśnie korzenie mgły. Usunięcie ich sprawia też, że możemy użyć szybkiej podróży z tego miejsca. Po tej emocjonującej przygodzie czas wrócić do bazy i zająć się kowalem Oswaldem. Do jego przyzwania wystarczy wykonać kostur przywoławczy, po czym wybrać kogo i gdzie chcesz przywołać.
Kowal uraczy nas paroma informacjami o świecie i wyposażeniu, zaoferuje swoje usługi oraz wyśle na zadanie poszukiwania kolejnych narzędzi potrzebnych mu do wykonywania przedmiotów. Jest to też moment, w którym warto wykonać pierwszą zbroję, w zależności od preferowanego przez nas ciężaru wyposażenia i stworzyć potężniejsze wersje wyposażenia. Od tego momentu głównym zadaniem staje się dla nas poszukiwanie kolejnych ocalałych i sposobów na pozbycie się z Doliny Żaru całej mgły. I w tym miejscu kończę wprowadzenie do świata gry Enshrouded. Od tego momentu mapa stoi przed nami zasadniczo otworem i możemy w niej robić co chcemy. Budować, walczyć lub szukać kolejnych ocalałych. Wybór należy do Was. Ja dziękuję za uwagę wszystkim, którzy dotarli do końca. Zachęcam do pozostawienia pod filmem pozytywnej oceny i sprawdzenia innych produkcji na kanale. Ode mnie to wszystko. Do usłyszenia i powodzenia.